Witam, ja jestem JJayJoker, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii Let's Play Minecraft. Nie wiem, czy to będzie po prostu Let's Play, czy to będzie raczej coś w stylu nie wiem, Let's Have Fun, coś, zobaczymy. Zaczynamy. Yo, yo, yo. Nowy świat, jeszcze nowy. W ogóle usuńmy sobie ten świat. Okej, tak. Ten świat zostanie stracony na zawsze. Forever. Wybaczcie lag, ale tak to niestety wygląda. W tej chwili pozwolę sobie wyjaśnić, że nadal nie mam oryginalnego Minecrafta. To dlatego, że PayPal is a bitch. Wszystko jest wina PayPala, nie moja, ponieważ PayPal uznał, że są jakieś podejrzane zachowania są na moim koncie. Bo wpłaciłem sobie, przelałem sobie z mojego konta na konto PayPala 50 zł, abym mógł sobie kupić grę. I PayPal zablokował mi możliwość płacenia jakąkolwiek, mogę tylko przyjmować pieniądze, co mi w ogóle nie pomaga w kupieniu gry. Tak więc dopóki PayPal nie będzie miły i mi nie odblokuje konta, będę musiał grać na wersji R. Tak. Wiecie, o co mi chodzi. Ale dobra, zaczynamy grę. Od czego zaczniemy? Trzeba uderzyć... O, drzewko. O, jeszcze jedno. Trzeba bić drzewo drzewem. Znaczy drzewo rózgą. I like it. Aha, aha, that's the way. Aha, aha, I like it. Spodziewajcie się tutaj, że będę o wiele bardziej... Jakby to powiedzieć? Jeszcze większym głupkiem niż normalnie? Nie, to nie to słowo. Uje, bije drewno. Czuję się taki niegrzeczny. Będę po prostu gadać głupoty. Okrutne głupoty. Muszę tylko patrzeć na limit czasu. Zaraz, teraz jest tutaj tyle. Odejmijmy ze 2 minuty wstępu. 37. Do 37 dodać 15, to mamy 47, czyli 50, 52, tak? 52 po. Maksymalnie. Tak, żeby było bezpiecznie, to dogramy sobie do 50 na wszelki wypadek. Jej, dobra. I jeszcze drewna. I like drewno. Drewno is my aphrodisiac. Dobra. Świnia! Zabiję świnię rózgą. Hu, hu, ha, hu. Mortal Kombat. Hu. Come on! Nie chowaj się w drzewie. Drzewo się nie ochroni. Je, dawaj bacon. O, rózga. Jeszcze troszkę drewienka, bo to się zawsze przyda. Tu, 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 Co jak będzie wyglądała ta seria? Pierwsze odcinki będą cały czas nagrywane, wiecie. Jak będą wyglądały. O, jestem uwięziony! Drzewo mnie atakuje. Niedobre drzewo. Spaliłbym cię, ale nie mam czym. Teraz musimy znaleźć sobie jakąś ładną siedzibę. No nie, no jeszcze nie teraz, nie ładną. Teraz musimy po prostu przeżyć. A jutro zaczniemy zajmować się znalezieniem jakiejś ładnej siedziby. Zacznijmy sobie zrobieniem deseczek. Deseczki, deseczki, deseczki. Jeszcze deseczki. Deseczki. Teraz workbench też się przyda zawsze. I z tego zrobimy trochę kijaszków. Na razie tyle starczy. Będę bić kijem jakby co. Chodzia, chodzia, chodzia. Mam kij. Tu, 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 tu. Taki mam plan, że będę... A to nie opowiem, to opowiem w jakimś osobnym filmiku. Wągiel, wągiel widzę. Tam jest dużo wągla, ale tam jest wysoko ten wągiel. Kopiemy badylem, kopiemy badylem. Szybciej. Badyl! Dobra, trzeba tam się dostać. Chociaż tam jest... Tam nie jest niżej jakiś wągiel? U, tu jest. Tu jest wągla trochę. Dobra, okej. Au, au, come on, come on. Yeah. Tu, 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 praca na wysokościach. Aha, deseczki. Okej, deseczko, chodź do mnie, deseczko. Teraz trzeba zniszczyć naszą ławeczkę. And kopiemy się. Kamień się przyda, wiecie, żeby zrobić kamienne dłuto, czyli kilof. Tu, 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 tu. Wągiel, where are you? Okej, tutaj. Trzeba się wkopać jeszcze jeden klocek do środka. <laughs> Tak, to jest teraz, to od dzisiaj to będzie normalnie opatentowana jednostka miary. Jeden klocek w lewo. U, tu jest więcej niż jeden klocek tego wągla. Czad. Jestem dumny z siebie. Shit, zaraz mi się spik zepsuje. Powinienem wągiel bić, a nie dookoła, nie? Głupi jestem. Nigdy dzieci nie kopcie pod sobą, bo to jest niebezpieczne. Come on. Piku, wytrzymaj jeszcze troszkę. A i tak będę musiał zrobić kamienny. Wiedziałem. Ech. Uuu, nasty. Pach. O, muzyczkę słyszę.
Mam nadzieję, że nie jest zbyt głośna. Bo jeżeli będzie zbyt głośna, to ja nic na to nie poradzę niestety, bo teraz nagrywam muzykę, znaczy wiecie, dźwięki z gry i mój węgiel. I mój komentarz na jednym kanale dźwiękowym. A jak nagrywam na PSP, to wiecie, zawsze nagrywam osobno, także mogę dowolnie redukować albo zwiększać głośność muzyki względem mojego głosu i odwrotnie. Uuu, czerwonych kwiatków jak dużów. Polsków mówów is hard for me. Shut up. Nie. Róże są czerwone, a co jest żółte? A nie. Czerwone róże, żółte dmuchawce, a my się kochamy jak dwa latawce? Nie wiem. Jej. Szczerze nie wiem, czemu zbieram te kwiatki. Po prostu mam wrażenie, że zrobię z nich coś ciekawego. Wydekoruję sobie ten pokoik. Give me flowers. Need more flowers. Moim zdaniem coś mi opętało. Potrzebuję kwiatków. Żółtych też. Jupi! Come on. Give me the flower. Zjem je, jak będę bardzo głodny. Wiem, co zrobię, ale to nie na początku. Ale za jakiś czas zabiję zombie kwiatkiem. Co wy na to? W ogóle, jeżeli tak chyba patrzę, jeżeli używam pika na kwiatkach, to chyba mi się zużywa. Czy nie? Nie, chyba nie. Dobrze. Słoneczko, gdzie jesteś? Damn! Zaraz, w którą stronę ono leci? Kurde, w dół! Czyli już jest powoli zachód się robi. Mieszkanko, mieszkanko na pierwszą noc, mieszkanko na pierwszą noc trzeba znaleźć. Dobra, na pierwszą noc to się nawet zakopiemy w jakieś norze po prostu. Trochę nudna kraina, trzeba będzie zrobić jakąś wędrówkę, powiem wam szczerze. Taki jest mój plan, że powędrujemy sobie na początku, dopóki nie znajdę czegoś naprawdę interesującego. Uuu, widziałem wągiel. I to jest chyba dobre miejsce na taką jednodniową bazę. Co wy na to? Ty no perfekt! Jestem dumny normalnie. God damn it. Wiem, że powinienem zrobić więcej pików, ale na razie nie chcę, bo może znajdę stal sobie niedługo. Ale wiem, co mi się przyda na pewno. Yeah. Oh yeah. <clears throat> Przepraszam bardzo. Poniosło mnie. O, jeszcze 4 minuty nagrania, nagrania, 4 minuty zostały do nagrania. W tym czasie trzeba będzie sobie jakoś ogarnąć wejście do naszej niby bazy.
Great! Jeszcze jest trochę czasu, tak więc na razie... Co by mu tu można... Ciup, ciup. Teraz jeszcze trochę światełka, żeby nam tu się nic nie pojawiło, jak nas nie będzie. Boże, już myślałem, że już się robi ciemno. And pach, and pach, and drzwiczki. Tu, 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 tu. Oh yeah! Oh yeah! Beautiful. Schodki by się przydały jakieś. I jeszcze raz. Tu, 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 tu. Mogę dwa na siebie nałożyć? Nie mogę. Mogę! No co? No i great. I patrzcie, jak beautiful jest. A to położymy tak, żeby... O, żeby ładnie wyglądało. Super. Aha, żeby się potem znaleźć. I jeszcze dwie. Potem ja sobie zbiorę. Słoneczko, gdzie jesteś? Już. Uła, tam już zachodzi słoneczko. Wykorzystamy ten czas, żeby zabić krowy. To może zrobimy sobie jak kawałek chociaż jakiejś zbroi z krówki. Wow, słyszałem pająka. Już? Niedobrze. Dajcie więcej tego swojego futerka, znaczy tej swojej skóry. Dobrze, i mam 4 i jeszcze mi potrzebne są dwie. Damn it. Proszę, krówko, daj mi dwie. Króweczko, chodź tu. Kochanie. Dawaj, dawaj. Kurde, ty głupia krowo. Widać, że jesteś krową. Ty krowo. A ty? Jeden. Jest. Dobra. Do domu, do domu, do domu, do domu. Go, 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 go. Już tak blisko. I... Nie ma mnie. Oh yeah. Co zrobimy z tego? Zrobimy sobie... O, fajnie. Potrzebowałem... No nie aż tyle, jak myślałem. Zrobimy sobie czapkę. I mamy skórzaną czapkę. Skórzana czapka. I na tym skończymy nasz pierwszy odcinek, bo widzę, że już mi się powoli limit czasowy kończy. Znaczy nie wiem, czy się kończy. Wydaje mi się, że mi się kończy, pewnie się nie kończy. Tak więc to był pierwszy odcinek. Tak, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych naszych przygodach z Minecraftem. Oh yeah!